Mam tutaj na stoliku Echo, model CS 2511 TES i pilarka jest z 2017 roku. Trafiła do mnie do przeglądu, bo ma tutaj problemy z poprawną pracą. Pomiar kompresji wykazuje między 5 a 6 bar, także już troszeczkę to jest takie dla mnie podejrzane. Kolejna sprawa, zwróćcie uwagę na filtr powietrza. No, co jak co, ale tego w takiej pilarce bym się nie spodziewał. Spasowanie już w niektórych chińskich pilarkach jest lepsze niż w tym miejscu. Przecież tutaj, jak widzimy, pełno pyłu. Ten pył jest zaciągany przez te nieszczelności do gaźnika, do silnika. No więc jeśli chcemy, że tak powiem, zarżnąć taką fajną pilareczkę, to oczywiście możemy to tak zostawić. Nie wiem, co tutaj się stało, ale no, jeśli tak to pracowało z takim luzem, no to nic dziwnego, że kompresja jest taka, jaka jest. Będę sobie diagnozował tą pilareczkę pod kątem nieszczelności, więc przygotuję ją sobie do tej próby. Zobaczymy na rękę. Jeśli chodzi o luz na wale, to niewyczuwalny, chociaż przed chwilką przeglądałem sobie Stihla MS200T i tam jest katastrofa. Niestety nic nie nagrałem z braku czasu. Trochę tego sprzętu jest, ja tak podganiam, podganiam. Nie wszystko udaje mi się nagrać i udokumentować. Natomiast tutaj myślę, z racji, że już napotkałem tego typu, napotkałem już tutaj takie rzeczy, to chwilkę temu poświęcę, żeby coś powiedzieć. No, 2017 rok, no to pilarka nie jest jakoś bardzo stara, nie jest to też jakaś byle jaka konstrukcja, w końcu Echo, bo przecież jest to japońska konstrukcja. No i do tej pory te pilarki Echo, które miewałem na kanale, no raczej nie poddawały się, że tak powiem, łatwo. Gaźnik Walbro, do gaźnika też zaglądnę. Klient zgłasza problem z pracą na ciepłym silniku, czyli jest podejrzenie lewego powietrza, jest podejrzenie, że gdzieś tutaj ta pilarka się nam na ciepłym silniku rozszczelnia. No i generalnie pod tym kątem trzeba to będzie przeglądnąć. Otworzyłem sobie ten filterek powietrza i zobaczcie, on jest w środku cały mokry, mokry, tłusty z paliwa, z tego oleju, który pozostał z naszej mieszanki. I co to może znaczyć? No może to znaczyć to, że Nasza mieszanka jest wypychana w stronę filtra powietrza. Tutaj z silnika, ze skrzyni korbowej. Dostałem się od strony ssącej do misy korbowej. Tak troszeczkę, bo dalej kamera mi już nie wejdzie. I widzimy tam na spodzie jest taka ryska. Jest to już na gładzi cylindra. Tam też, już tak zerkając okiem, bo kamerą, tak jak widzicie, nie mogę tam sięgnąć dalej, mam wrażenie, że też jest mnóstwo pyłu, jakichś takich różnych okruszków. Ten wał jest oblepiony wewnątrz tym pyłem. Także to, co tak jak mówię, co się dostało nam przez gaźnik, to wszystko takie brudne z tej mieszanki, takie osmolone, czyli no albo mamy cofanie się w kierunku gaźnika i to nam się osadza, no lub w drugą stronę ciągniemy sobie różny pył, który z tym paliwem brudzi nam ten kolektor ssący i też tak to wygląda. Tu jeszcze chciałem Wam pokazać, popatrzcie na sam tłoczek. Widzimy, że na tym tłoczku zaczyna nam się zarysowywać taka pręga biała, jaśniejsza. Jest to miejsce, w którym ten tłoczek jest bardziej przecierany i on się nam oczyszcza. No ale to jest sygnał właśnie, że coś nam się dzieje z tym naszym tłoczkiem, coś się dzieje w tym silniku niedobrego. No nic, lecę sobie dalej. Membrany w stanie fatalnym. Ponoć pilarka była w serwisie jakiś czas temu, wtedy przeprowadzono regulację, natomiast membrany nie zostały wymienione. Znaczy to już widzę, że nie zostały wymienione, a mogły być, bo jeśli już ktoś to miał w rękach, to wypadałoby takie rzeczy wymienić. Membrany są zniszczone, bardzo mocno odgniecione, wklejone. No i tak, co jeszcze? Siteczko w naszym gaźniku jest brudne, czyli filtr paliwa co nieco nam przepuszcza. Także filtr paliwa do wymiany, do weryfikacji, no bo skoro w tym miejscu jest na tym siteczku co nieco jakichś tam paprochów, to znaczy, że one się nam tu dostały z paliwem. No dobrze. Gaźnik Walbro, zobaczymy, na razie go nawet nie będę mył. Sprawdzimy sobie szczelność. Aha, jeszcze nie powiedziałem o jednej rzeczy. Zlałem sobie paliwo z tej pilarki. Jakby to podświetlić, żeby coś było wiadomo, co to jest. No, powiem tak, w kamerze to wygląda, jakby to była mieszanka właśnie taka lekko czerwonawa. Ona jest bardziej żółta, bardziej przypomina taką zwietrzałą mieszankę, ewentualnie czyste paliwo. Chociaż czyste ono też nie jest, ale no jest to dosyć dziwne, to co tutaj mam. Bardzo mizerna ta mieszanka. No ale to mówię, do odpalania czy prób będzie i tak nowe paliwo, czego na czymś takim bym nie odpalał urządzenia. Próba szczelności, zobaczcie sami. 0, Tu jest 0,8 bara wpompowane w ten silniczek i na razie, że tak powiem, wskazówka, no można powiedzieć, że ani drgnie. To znaczy ona opada, moim zdaniem, ale bardzo powolutku. To jest na ciśnieniu. Przy czym też już nieraz wspominałem o tym, że to badanie szczelności ciśnieniem może mieć ze sobą pewne konsekwencje błędu. No dobrze, zróbmy odwrotnie. Pod ciśnieniem. No i co? Teraz się okaże, że wszystko szczelne. Pierwsza próba na podciśnieniu pokazała to, że dość szybko nam wskazówka opadała, więc biorąc pod uwagę to, że gdzieś ta nieszczelność musi występować. Ona tu też opada już powolutku. No nic, ja tu sobie jeszcze tym wałem pokręcę, ale ja mam wrażenie, że silnik jest nieszczelny i generalnie jest to wina uszczelniaczy. To też powoduje, że silnik po rozgrzaniu zaczyna gasnąć, bo dlatego, że ta nieszczelność się nam ujawnia na ciepłym silniku. Jest to ona bardzo niewielka i generalnie niezauważalna. Pierwsza próba szczelności na podciśnieniu, wskazówka już była przy zerze. Po tym czasie, tak jak teraz obserwujemy, to ona już była blisko zeru. Więc być może próba ciśnienia spowodowała to, że te uszczelniacze się rozeszły, doszczelniły te miejsca. No i teraz generalnie znowu mamy pewien pomiaru. Zostawię to tak sobie, niech to sobie leży. Co jeszcze zauważyłem? Urwana taśma hamulca, no pasowałoby to też wymienić i zrobić. Jeśli już robić, to robić tak, żeby było dobrze i kompletnie. I jeszcze kilka prób szczelności i okazało się, że znowu nam powietrze ucieka. Bardzo delikatnie, powoluteńku ta wskazóweczka wraca nam do zera. Momentami się zatrzymuje, potem znowu wraca. No już przyglądają sobie jej przewody i połączenia. No ale to jest tak, mówię, raz jest, raz jej nie ma tej szczelności. Więc jest to dla mnie podejrzane i obwiniam za to uszczelniacze. Także tu bym się skoncentrował na wymianie uszczelniaczy i łożysk. Wspominałem, że gaźnik nieruszany chyba od nowości. No i cóż, zwróćcie uwagę na łepek tej śrubki, którą przykręcona jest oś dźwigienki zaworka iglicowego. Jest zruszona. Definitywnie była odkręcana. No więc coś tutaj już było dłubane. Natomiast membrany były bardzo mocno wklejone. <clears throat> Gaźnik na chwilę obecną jest po kąpieli w myjce ultradźwiękowej, wydmuchany. Sprawdzę sobie jeszcze luz na przepustnicy głównej i zakładam nowe membranki, montuję do pilarki. Pilarka po całej nocy stania z z podciśnieniem w silniku. No, nie wykazało to żadnej nieszczelności. Natomiast to jest na silnym silniku, zobaczymy, co będzie po rozgrzaniu. Może jest problem tylko z gaźnikiem. Zobaczymy. Martwi mnie tylko to wypychanie mieszanki w stronę filtra powietrza. No ale to kilka prób cięcia, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Pociąłem chwilkę tą pilareczką. Na zimnym silniczku pilarka bardzo fajnie chodziła, miała bardzo stabilne obroty, natomiast po rozgrzaniu faktycznie zaczyna falować i wkręca się na dosyć wysokie obroty. I to tak, co jeszcze zauważyłem, po przekręceniu pilarki w ten sposób obroty wzrastają, w ten sposób obroty maleją. O czym to może świadczyć? No, o tym, że nasz uszczelniacz z tej strony już przepuszcza. I w momencie, kiedy damy tak pilarkę, to troszeczkę tej mieszanki ze skrzyni korbowej go doszczelnia i obroty się stabilizują. Natomiast w drugą stronę, no właśnie, dodatkowo sobie jeszcze jakby odsłaniamy z tej mgły olejowej, paliwowo-olejowej ten uszczelniacz i generalnie to się pogarsza. Druga sprawa, regulacja dysz gaźnika. Tu już ten gaźnik jest rozregulowany. Bardzo łatwo jest wykręcać te dysze. Myślę, że one nie trzymają po prostu swoich ustawień fabrycznych. To też może powodować to, że ten gaźnik sobie po prostu chodzi jak chce. Tutaj jeszcze kwestia tego, że nie bardzo ten silnik reaguje na reakcję gaźnika. To znaczy możemy troszeczkę jakby wzbogacić tą mieszankę, natomiast w momencie bogatej mieszanki obroty się nam troszeczkę stabilizują, ale też spadają. Jak zaczynają spadać obroty, to pilarka przygasa. Więc problem jest, myślę, że złożony. Pasowałoby tutaj przede wszystkim uszczelnić silnik i zająć się też gaźnikiem, jeśli chodzi o ten remoncik, no i pierścienie, o ile właśnie stan cylindra czy tłoka nie jest już wskazujący na to, że mamy do czynienia z jakimś procesem zacierania tłoka i cylindra. Więc tutaj generalnie to jeszcze jest do analizy, no ale w przypadku stwierdzenia jakichś tam w ogóle rys, to trzeba by się nad tym zastanowić, co dalej. Bo jeszcze to, że ona tak pracuje, jak pracuje, no to generalnie można nią działać, z tym, że jeśli ona będzie pracowała na tych wysokich obrotach maksymalnych, czyli na ubogiej mieszance, będzie to prowadziło do przegrzewania silnika, a tym samym do zatarcia. No i to już wtedy na pewno do kapitalnego remontu. Także na chwilę obecną to tyle. Zobaczymy, co klient zadecyduje, czy to będzie w ogóle robione. Jeśli będzie, no to na pewno materiał z tej operacji będę kręcił. Także tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym materiale.